Drogi zbłąkany wędrowcze, który krążysz po internetach, właśnie trafiłeś na kanał Płonący Krzak i dwudziesty pierwszy rozdział Dziejów Apostolskich. Witam Was bardzo serdecznie, nazywam się ksiądz Krzysztof Krzaczek i od ponad trzech tygodni jedziemy równo z dziejami apostolskimi. Chcemy zobaczyć, co Duch Święty robi ze zwykłymi ludźmi, którzy stają się głosicielami Jezusa i zmieniają bieg historii całego świata. Więc żeby zmienić bieg historii całego świata, żeby wdrożyć się, wgryźć, co stało się z Pawłem, zapraszam Was do wspólnej modlitwy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Boże Wszechmogący, Panie historii, Panie tego wszystkiego, co jest przed nami, tego wszystkiego, co już się wydarzyło i Panie tego, co się dzieje teraz. Uwielbiam Cię, wywyższam Cię, Władco tego świata i Władco wieczności. W Twoich rękach jest nasze życie, w Twoich rękach jest nasze szczęście, w Twoich rękach są nasze plany. Dlatego proszę Cię, Boże Wszechmogący, otwórz moje serce, poślij swojego Ducha Świętego, otwórz moje serce na Twoje plany, bym rzeczywiście przyjął to wszystko, co jest od Ciebie. Przyjdź, Duchu Święty, daj mi serce jak serce Pawła, żebym mógł pójść za Twoimi planami tam, gdzie Ty chcesz. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź do każdego, kto ogląda tę konferencję, kto jest częścią tej pięknej rodziny Płonącego Krzaka, kto chce zapalić się Twoim ogniem, Duchu Święty. Zstąp ogniu na każdego. Duchu Święty, chrzcij nas ogniem, chrzcij nas samym sobą, wylewaj się na nas, Duchu Święty, żeby nawet włos nie wystawał z, z Twojej obecności. Chcemy być cali w Tobie, Duchu Święty. Przyjdź, przyjdź, Duchu Święty, tak jak przyszedłeś do Maryi. Maryjo, proszę Cię, bądź z nami. Ucz nas wsłuchiwania się w Ducha Świętego, posłuszeństwo Duchowi Świętemu. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Miriam, gwiazda ewangelizacji, prowadź nas. Wszyscy święci, święte Boże, wszyscy ewangelizatorzy, módlcie się za nami. A was niech błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, Duch Święty. Amen. Jedziemy, moi drodzy, z dziejami, nie szczypiemy się. Paweł się nie szczypał, to my nie będziemy od niego gorsi. Przed nami jest dwudziesty pierwszy rozdział, koniec działalności apostolskiej, tak jak do tej pory widzieliśmy świętego Pawła. Jego droga, jego podróżowanie to już jest ostatni etap podróży misyjnej. Wraca do Jerozolimy. I moi drodzy, um, udaje się punkt po punkcie, dlatego po co tam będę wam gadał? Zobaczmy na mapce. Mamy mapkę, jest super ekstra, jesteśmy na południu, ostatni etap drogi Pawła. Kiedy się rozstaliśmy, odpłynęliśmy stamtąd i najpierw dotarliśmy do Kos, następnego dnia do Rodos, a potem do Patary. Tam znaleźliśmy statek, który płynął do Fenicji. Wsiedliśmy na niego i odpłynęliśmy, ujrzeliśmy z bliska Cypr, opłynęliśmy go od strony południowej i skierowaliśmy się ku Syrii. Zatrzymaliśmy się w Tyrze, gdzie wyładowano towar. Odszukaliśmy uczniów i pozostaliśmy u nich przez siedem dni. A oni pod wpływem Ducha Świętego odradzali Pawłowi podróż do Jerozolimy. Jednak po upływie tych kilku dni opuściliśmy ich wszyscy razem z żonami i dziećmi, odprowadzili nas aż za miasto. U- uklękliśmy tam na brzegu morza i modliliśmy się. Piękne, moi drodzy, piękny opis Kościoła, który się modli, który wzywa Ducha Świętego. I to jest bardzo ciekawa sytuacja, bo tego nie było do tej pory. Duch Święty, oni są pełni Ducha Świętego i mówią Pawłowi, żeby tam nie płynął, a z drugiej strony przecież Duch mu mówił, że ma tam płynąć, więc jest konflikt, jest konflikt, jest trudność, jest zmaganie. I moi drodzy, to jest wyjątkowa sytuacja. Warto sobie wziąć na, na tapetę, jak, jak to rozwiązać, jak rozeznawać duchowo. To jest właśnie doświadczenie Kościoła, który z jednej strony jest pełny Ducha Świętego, jest, żyje w Duchu Świętym, a z drugiej strony też jesteśmy my. I tak jak widzimy, łatwo jest, moi drodzy, narzucać komuś wolę, ale pamiętajmy, że mimo proroctw, mimo tego wszystkiego, co Bóg robi z nami, jest jeszcze twoja wolność, jest, jesteś jeszcze ty i twoje serce. Dlatego oczywiście proroctwa są ważne. To, że Bóg mówi jak najbardziej, tylko pamiętaj, że jest taki obraz, który też zawsze podaję na różnych szkoleniach, formacjach, a mianowicie Duch Święty jest jak białe światło, a my jesteśmy jak pryzmat. Nie przepuszczamy białego światła, ono się zawsze rozprasza, więc nasze proroctwa zawsze zależą też od tego, jakimi jesteśmy prorokami. I tu zachęcam Ciebie bardzo serdecznie do tego, żeby przypomnieć sobie Twoje proroctwa i, i przypomnieć sobie też, jakie one były. Ja pamiętam takie jedno szczególnie ważne w moim życiu, a mianowicie pamiętam, zakończyliśmy seminarium uzdrowienia wewnętrznego, byłem wtedy jeszcze klerykiem w seminarium i modlono się nade mną w naszym sanktuarium maryjnym w Wąwolnicy u tronu naszej Matki Lubelskiej. I doświadczyłem bardzo ciekawej sytuacji, mianowicie osoby, które się nade mną modliły, modlą się, modlą, w momencie mówią tak: widzę żółwia. Nie wiem dlaczego, ale ja lubię żółwie i mam żółwia w domu. Ja po prostu Seriously? Naprawdę? Serio? Po prostu pff, załamka. Ja myślę sobie, jaki prorok, takie proroctwo. Ale z drugiej strony, choć tego nie rozumiałem po pewnym czasie, to proroctwo pracowało we mnie i też zrozumiałem, że rzeczywiście to byłem ja. Bardzo zblokowany emocjonalnie, bardzo y, intelektualnie podchodzący do wiary, y, zamknięty na te delikatne tchnienia, zamknięty na relacje. Taki właśnie byłem ja i taki właśnie żółw, który y, atakuje, a potem chowa się szybko do swojej skorupki, tam gdzie jest bezpiecznie, y, do, do swojego domku. Y, To było moje serce. Ona nie wiedziała, o czym mówi, ale to słowo bardzo mnie dotknęło i pomogło mi w tym, żeby też zrozumieć, jak Bóg przychodzi. Przypomnij sobie, czy może Bóg powiedział ci takie proroctwo, może mówił ci przez sen, może przez drugiego człowieka, który dotknął twojego serca. Czy to wpłynęło na ciebie w ten sposób, że byłeś posłuszny temu i poszedłeś za tym? A może rozeznawałeś to, czy, czy to jest na ten moment, na tą chwilę? No właśnie, szkoła rozeznawania jest bardzo ważna i tutaj zachęcam wszystkich tych, którzy formują się we wspólnotach opartych o charyzmaty, między innymi prorockie, może odnowy w Duchu Świętym, wiele innych ruchów charyzmatycznych. Pamiętaj, że proroctwo jest bardzo delikatne i trzeba z nim uważać. Trzeba być bardzo delikatnym, wrażliwym na człowieka, do którego mówisz, też być posłusznym Kościołowi, żeby nie być prorokiem samego siebie, być zakorzenionym we wspólnocie, także być uzdrowionym wewnętrznie, bo może być tak, że ciągle gadasz wszystkim o miłości Bożej czy o grzechu. Dlaczego? Bo to jest twój etap w twoim życiu i ty mówisz sam do siebie. Mówisz o swoim sercu wszystkim wokół. Dlatego prorocy muszą być przetestowani, wstawiennicy to nie mogą być ludzie z ulicy. Byłem bardzo zbudowany, chociaż na początku się dziwiłem tym, co dzieje się podczas spotkań wspólnoty Mamre. Byłem kiedyś w Częstochowie, prowadził modlitwę ksiądz Cyran, wspaniały, wspaniały prorok, ukształtowany kapłan, wspólnota bardzo rozpalona, modlitewna i pamiętam wtedy nie mogłem się modlić jako ksiądz tam. Nie mogłem się modlić na tej wspólnocie jako ksiądz. I zdziwiłem się, dlaczego zabraniają mi jako księdzu. Przecież jestem księdzem. Jak można zabronić księdzu, żeby się modlił nad kimś? A tymczasem rzeczywiście była w tym mądrość, dlatego że nigdy nie wiadomo, kto przyjeżdża na takie spotkanie. A skąd wiesz, że ten ksiądz jest w łasce uświęcającej? Skąd wiesz, kim on jest, co mówi, co prorokuje? Może jest jakaś choroba psychiczna? Może jakiś wpływ złego ducha? Byle kto kładzie ręce na ciebie. No, to jest bardzo ważny moment, żeby bardzo uważać też, kto kładzie na ciebie ręce, kto się nad tobą modli. Do tego was zachęcam, do czujności, żeby nie dać sobie kłaść ręce, czyli jakby dawać władzę duchową nad sobą człowiekowi, którego nie znasz, człowiekowi, który nie wiesz, kim jest. To jest, to jest ten moment, który warto wziąć pod uwagę, bo można napytać sobie biedy i zaprosić do swojego serca kogoś, kto jest duchem, ale niekoniecznie świętym. A potem jest dym i zło. Więc odwagi, bracia i siostry, ufać, kochać Kościół, otwierać się na niego, ale uważaj, kto na ciebie kładzie ręce, żeby nie było różnych dziwnych zachowań, które dostajemy z zagranicy, jakieś szczekanie, bieganie po kościele, jakieś nie wiadomo huczenie, krzyczenie, które tak naprawdę zamiast dawać nam, żeby być jeszcze bardziej człowiekiem, bardziej osobą, to nas zezwierzęca. Mm-mm. Słabo, słabo. Zdecydowanie nie idziemy w tą stronę. Duch Święty upodabnia cię do Jezusa. I chodzenie i szczekanie, jak na niektórych filmikach widzimy z zachodu, czy nawet już w Polsce, to nie jest upodobnienie się do Jezusa. To nie jest tak, że Duch Święty sprawdzi twoje posłuszeństwo, czy ty będziesz na tyle posłuszny, że mu zaszczekasz. Mm-mm, nie, e, e. Duch Święty, wiesz, kiedy cię sprawdzi? Tak jak Matkę Teresę. Bardzo lubię tą historię z jej życia. Opowiadała, że kiedyś leciała samolotem z jednej konferencji na drugą i sobie pomyślała, dobra, jestem w te klocki, idzie mi całkiem nieźle, zebrałem pieniądze na, na moich biednych, no super, jest naprawdę dobra, w te klocki jestem. I zlokalizowała tą myśl, że to nie pochodzi od niej, to nie jest zdrowa, zdrowa, pokorna, pokorne stwierdzenie faktu, ale gdzieś tam pycha w tym siedzi, więc co zrobiła? Pobiegła szybko w samolocie do kibelka, złapała za berło i zaczęła pucować kibel w samolocie, żeby przypomnieć sobie, skąd ją Pan Bóg wyciągnął. Dokładnie tak. Do tego Pan Bóg prowadzi właśnie do pokory, do tego, żeby kochać i służyć tym nawet, którzy nas nie kochają. Tak jak to przeżywał święty Paweł. I bracia i siostry, to właśnie dzieje się z nami dzisiaj. Jesteśmy na ostatniej prostej z Pawłem. Bardzo trudna sytuacja, pełna niepewności, co się będzie działo w tej naszej Jerozolimie. Ale moi drodzy, najważniejsze jest to, że Paweł jest w ruchu. Paweł nie zamyka się na działanie Ducha Świętego i trafia, moi drodzy, do Ptolemaidy. I w Ptolemaidzie mieszka człowiek, którego już znamy, ale zanim to, w Ptolemaidzie kogo spotkali? Spotkali braci. A kim są bracia? O co to chodzi? Zapraszam serdecznie na Nie udawaj Greka. Dzisiejsze słówko to Adelfos. Adelfos, czyli brat. Adelfos, czyli pochodzący z tego samego łona, z tych samych rodziców. I między innymi ten rdzeń Adelfos ma w sobie miasto Filadelfia, czyli filia miłość, Adelfos brat, czyli Filadelfia miasto miłości braterskiej. Właśnie, kto zna trochę języki, to może popatrzeć na różne nazwy zagraniczne i trochę się załamać. Na przykład San Francisco, no to jest Święty Franciszek, <laughs> po prostu. Albo możemy sobie pomyśleć, na przykład lecę na Maderę, a Madera znaczy drewno, drzewo, więc jakby Majorka większa. Ekwador równik. No nie są to nazwy pełne polotu, ale Filadelfia jest jako cel, że w tym mieście ma być miłość braterska. Całkiem sympatyczne. Całkiem sympatyczne. Więc spotkał braci. Bracia, czyli wyznawcy Jezusa Chrystusa, ci, którzy idą drogą pańską. I moi drodzy, to jest piękne wyzwanie, że mam braci, sióstry w parafii mojej, w mojej wspólnocie formacyjnej, że tak patrzę na ludzi, którzy wierzą, że tak naprawdę to nie jest tylko i wyłącznie kwestia, że chodzimy razem do kościoła, ale że mamy tak głębokie relacje, że możemy nazwać kogoś bratem i siostrą. Czy członkowie twojej wspólnoty parafialnej są dla ciebie bratem i siostrą? Czy takich widzisz? Tak możesz nazwać? Czy trochę jest ta, że to jest tamta pani, czy ten pan? Jeszcze w Kościele Polskim daleko nam, żeby wyjść z tego myślenia stadnego, tłumnego, gdzieś tam z tego P R L-u jeszcze i zacząć traktować się jako osoby, które są sobie bliskie, nie tylko stoją w jednym miejscu. Już skończyła się komuna, możemy sobie trochę ufać. Chyba już takiej, aż takiej agentury nie ma. Chociaż trochę jest, ale już takiej nie ma. Więc zachęcam serdecznie, żeby też spojrzeć na tych, którzy są razem z tobą w kościele, jako na brata i na siostrę, na brata Adelfosa. Okej, lecimy. <coughs> Przepraszam, więc spotkali braci i zatrzymaliśmy się u nich jeden dzień. Następnego dnia poszliśmy pieszo do Cezarei. Weszliśmy do domu ewangelisty Filipa, jednego z siedmiu. Jakich siedmiu? Pamiętamy początek dziejów apostolskich na pewno. Chodzi o diakona, dokładnie tak. Nie apostoła, który był jednym z dwunastu, ale właśnie ten, który był diakonem. I co ciekawe, moi drodzy, minęło już kilka lat od tego, jak Paweł zaczął ewangelizować. I co tu się dzieje? Jeden z siedmiu miał cztery córki, dziewice, które posiadały dar prorokowania. Wow! Cztery córki, które miały rozeznane charyzmaty. On jako diakon kościoła, ten, który opiekował się ubogimi, i jego cztery córki, które prorokowały w imię Pana. I co cieka- co ciekawe, właśnie widzimy tą hierarchię, ten, tą delegację zadań, to rozeznawanie też darów.
I tutaj jest ciekawe zjawisko, że do tego domu prorockiego przychodzi kolejny prorok, Agabo. Znamy tego zawodnika, to on wcześniej w Dziejach Apostolskich przewidział, że będzie susza. Dlatego też Paweł obiecał, że podczas misji ewangelizacyjnej będzie zbierał ofiary na braci właśnie w Judei, w Palestynie i te pieniądze właśnie przywozi teraz. Więc to była odpowiedź na, na tamto proroctwo, które powiedział Agabo. Teraz Agabo powie kolejne i uuu, będzie grubo. To mówi Duch Święty, powiedział, tak Żydzi zwiążą w Jeruzalem właściciela tego pasa i oddadzą go w ręce pogan. Gdy to usłyszeliśmy wraz z miejscowymi braćmi, prosiliśmy Pawła, aby nie szedł do Jeruzalem, do świętego miasta. Ale on zapytał, czemu płaczecie i rozcieracie mi serce? Jestem gotów. I teraz patrzcie, co Duch Święty zrobił z Pawłem przez te wszystkie lata, które spędził. Jestem gotów, aby dla imienia Pana Jezusa pójść do więzienia w Jeruzalem, a nawet umrzeć. Nie mogliśmy go jednak przekonać i ustąpiliśmy. Powiedzieliśmy tylko, niech się dzieje wola Pana. Piękne działanie Ducha Świętego w Pawle. Już był w więzieniu, ale nie był tam z własnej woli. Był kamienowany, ale nie z własnej woli. Teraz jest wybór Pawła, czy dla Jezusa jesteś w stanie ponieść takie konsekwencje, czy jesteś w stanie wejść w tą ciemność, w ten mrok. Czy dasz sobie związać ręce? Dokładnie tak. Bardzo trudna sytuacja, ale co jest piękne w tym wszystkim? Yy, idą dalej. Uczniowie Pawła są dobrze uformowani. Mówią, niech się dzieje wola Pana. Kapitalna formacja, naprawdę. Pozwolić liderowi pójść tam, gdzie go prowadzi Duch Święty. Więc ktoś po nim będzie musiał przejąć schedę. Ogromny, ogromny też trud po kimś takim wielkim przejąć obowiązki. Więc poszli do Jerozolimy, bracia przyjęli nas z radością. Następnego dnia Paweł razem z nimi poszedł do Jakuba, u którego zabrali się też wszyscy starsi. Pamiętamy słówko starsi? Jeżeli nie, zapraszam, nie, nie udawaj Greka, wcześniejsze odcinki. Przywitał ich szczegółowo, opowiedział, czego Bóg dokonał dzięki jego pracy wśród pogan. I teraz jakaś reakcja Kościoła na misję Pawła? Wielbili Boga. Wielbili Boga. To jest super, że jakby ktoś ci mówi o swoim sukcesie, a ty co robisz? Chwała Panu. Elegancko, bardzo dobrze. Niech ci Bóg błogosławi, wspaniale. Masz takie serce, <laughs> bracie i siostro, że jak ktoś mówi, że coś mu wyszło, że ty się cieszysz jego szczęściem. Zarąbiście.
Wspaniale, o to właśnie chodzi. Jedziemy. Synergia. W Duchu Świętym dwa plus dwa się równa pięć. Więc o to właśnie chodzi. Jeżeli ty zyskujesz, ty wygrywasz, no to ja dwa razy zyskuję na tym wszystkim. Świat jest lepszy. Jak przeklinasz, jak klniesz tych polityków w telewizji tam dalej, to co się dzieje? Sprawia, że są jeszcze gorsi, jeszcze bardziej żyją w grzechu, są jeszcze bardziej na demona otwarci. Po co to robisz? Błogosław ich, niech mają piękne, szczęśliwe życie, to im nam będzie lepiej. Tada! Bądź hojny, żyj dziękczynieniem, rozwijaj się. O to chodzi Duchowi Świętemu. Nie marudź, nie narzekaj, nie stękaj. Złaź z kanapy, bierz się do roboty. Zapalaj innych, bo ogień się rozprzestrzenia, a Pan da ci uczniów, których trzeba będzie zapalić Ewangelią, więc dobrze, coś w tym kanale. No dobra, jedziemy dalej. Są u Jakuba, wielbili Boga i teraz powiedzieli, posłuchaj braci, wiele tysięcy Żydów uwierzyło, a jednak gorliwie przestrzegają prawa. I znowu ten sam problem, który był na tak zwanym Soborze Jerozolimskim. Są te napięcia yy, związane z przestrzeganiem prawa, z kulturą i to jest zrozumiała sprawa i jakby nie można przejść wobec tego yy, obojętnie. No, jedno pokolenie musi po prostu wymrzeć, żeby ta Ewangelia poszła do przodu, no bo Żydzi żyją tym mentalnym, mentalnym yy, byciem Żydem jeszcze, nie mogą wyskoczyć z tego. Okej, Paweł, dobrze, rozumiem jak najbardziej. Sam jestem faryzeuszem, więc jakby dla mnie to też jest ważne. I jest fortel, mają pójść, yy, złożyć śluby, złożyć, zapłacić za tych, którzy składają śluby, yy, strzygą się w świątyni. Yy, Paweł idzie za tym pomysłem, żeby udowodnić wszystkim, dalej jestem Żydem, dalej jestem tym, który przestrzega prawa, mimo tego, że jestem uczniem Jezusa. Jezus nie zmienia prawa mojżeszowego, przyszedł, aby je wypełnić, żeby pokazać jako nauczyciel, o co w nim chodzi. I tak rzeczywiście dzieje, ale następuje siara. Dlaczego? Dlatego, że Paweł oczywiście pojawia się w świątyni, ale oskarżają go o to, że wprowadził pogan do świątyni. Miejsce święte, świętych, tam tylko był wstęp dla Żydów, nawet do tego stopnia, że zgodnie z badaniami przed świątynią był ogromny napis yy, dla pogan: jeśli przekroczysz to, to nie zdziw się, że cię zabijemy. Tak, w dużym skrócie. Więc wszyscy poganie, którzy przekroczyliby granicę świątyni, zostaliby w miejscu zamordowani. Yy, I yy, jakby oto jest bunt i tumult. No właśnie, i tutaj jest, yy, jest kłopot. Jest kłopot, a kto rozpętał tą burzę? Tu, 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 dwudziesty siódmy werset. Żydzi z Azji, czyli Efes i okolice, moi drodzy. Dokładnie tak. Tamci, którzy Paweł ich ewangelizował, a oni narobili dymu. No, niestety, moi drodzy.
Podburzyli tłum i rzucili, rzucili się na niego. Izraelici, chodźcie na pomoc, ten człowiek naucza wszędzie i wszystkim przeciwko narodowi, prawu i temu miejscu. Nawet pogan wprowadził do świątyni, zbezcześcił to święte miejsce, ura bura. Psychologia stada. Psychologia stada, dlatego Paweł uczył Rzymian, że mamy służyć logikę latreia, rozumna służba Boża, nie i za tłumem, to, że w telewizji coś powiedzieli. Nie, masz swój rozum, masz Ducha Świętego, masz rozeznawać, co Bóg do ciebie mówi, masz być wewnątrz sterowny. To o to chodzi właśnie, nie co ci dają papkę jakąś tam medialną, myśl o, używaj tego, co ci tam Bóg dał, no chyba, że tam szału nie ma, no to jest zupełnie inna rzecz. Tego módl się o rozum, żeby tam urosło coś nie bądź. Okej, więc no tak to się dzieje. Tłum, syndrom kozła ofiarnego, René Girard, szwagier i tak dalej. Odsyłam do specjalistów z tego tematu. I zamierzali go zabić, czyli już, już nie ma, nie ma wysłania do sądu, nie ma coś tam. Więc co się okazuje? Pojawia się dowódca garnizonu. Gdy oni go zobaczyli, żołnierzy przestali bić Pawła, przestraszyli się władze świeckie. Przez to, co wam mówiłem, że największym problemem tamtych czasów dla Rzymu była anarchia. Gdyby były zamieszki, tego Rzymianie nie tolerowali. Tam była wycinka wszystkich, tam się nie szczypali zupełnie. Prawa człowieka to, to nie była <laughs> najmocniejsza część starożytności, dlatego trzeba było być grzecznym dla Rzymian, bo Rzymianie nie patyczkowali się jakoś. Robisz dymy, kosa w brzuch i po temacie. Do tego stopnia były rozruchy, że musieli nieść Pawła. Starego chłopa nieśli, tak tłum napierał. No i właśnie, tu jest ciekawy dialog. Pytali się go, czym, zapytał się go, to ty mówisz po grecku? Jesteś może tym Egipcjaninem, który przed kilkoma dniami wywołał rozruchy i wyprowadził na pustynię cztery tysiące buntowników? Ta idea mesjańska w Jerozolimie w czasach Jezusa była czymś bardzo oczywistym. To napięcia społeczne, te fronty, które powstawały, zeloci i tak dalej, to wszystko było omawiane w Ewangeliach. Ci Chrystusowie, ich było na potęgę w tamtych czasach. Jakby to standard był. No ostatnim będzie Bar Kochba, który wyprowadzi powstanie żydowskie, krótkie i efektem będzie zburzenie Jerozolimy. Więc e, słabo, słabo. A co ciekawe, on będzie miał autorytet najwyższych kapłanów żydowskich, więc jakby tak, ty jesteś synem gwiazdy, Mesjaszem, Uuu, słabo to się skończy, ale dzięki temu będzie już totalny rozwód ze świątynią i będzie ewangelizacja na całym świecie. Więc wzięli Pawła do więzienia i Paweł przemówił: jestem Żydem i obywatelem Tarsu, znacznego miasta w Cylicji. Proszę cię, pozwól mi przemówić do ludzi. Kiedy dowódca się zgodził, Paweł stanął na schodach i dał ludziom znak ręką. Gdy zapanowała prawie zupełna cisza, przemówił po hebrajsku. Więc widzimy, Paweł dostosowuje przekaz. I moi drodzy, przed nami jest kapitalny dwudziesty drugi rozdział, gdzie Paweł będzie mówił o swoim nawróceniu, o tym, jak Pan go dotknął, będzie głosił Żydom w sercu judaizmu w Jerozolimie, jakie sztuczki stosuje, jak będzie ewangelizował, o czym będzie mówił, jak zmienił się, zmieniło się też świadectwo Pawła. To wszystko dowiecie się jutro. Ja bardzo wam dziękuję za dzisiaj i zapraszam was, moi drodzy, do naszych innych mediów, na Płonącego Krzaka, tam będą krzakowe zadanka dla was. Zapraszam do wsparcia nas na Patronite, żeby Ewangelia biegła, żebyśmy mogli popchnąć to wszystko też jakościowo do przodu. Zapraszamy na Facebooka, do naszych grup dyskusyjnych Płonącego Krzaka. Będzie nam bardzo miło. Wpisujcie tam ciekawe rzeczy. No i oczywiście, jak oglądacie, nie zapomnijcie o dzwoneczku, o subskrypcji. Wtedy na pewno nie ominiecie kolejny odcinek naszego kanału Płonący Krzak. Do zobaczenia jutro. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Miriam, gwiazda ewangelizacji. Pro.